Na terenie zespołu parkowo-pałacowego w Mosznej odbyło się Święto Województwa Opolskiego. Jest to coroczne wydarzenie mające na celu upamiętnienie obrony samodzielności administracyjnej województwa opolskiego przez mieszkańców regionu.
Najmniejsze województwo w Polsce zamieszkuje niecały milion mieszkańców. I choć z każdym rokiem Opolszczyzna się wyludnia, to wielu świadomie wybiera ten region jako swoje miejsce na ziemi.
Nie zmieniłabym miejsca zamieszkania. Bardzo lubię Opole, województwo opolskie i okolice.
dwadzieścia sześć lat temu Obywatelski Komitet Obrony Opolszczyzny zapewnił przetrwanie województwa na mapie Polski po reformie administracyjnej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Oddolne działania kilku osób zmobilizowały setki tysięcy mieszkańców. Dziś mamy zupełnie inne perspektywy.
Myślimy o rozrywce, myślimy o takiej wspólnocie, o tym, żeby razem sobą przebywać. A dwadzieścia lat temu pewnie dużo rozmawialiśmy o bezrobociu, o braku szans, o braku perspektyw. Często podkreślam to jako główny, e, główny sukces nasz e, województwa opolskiego, że potrafiliśmy dzisiaj z Prudnika przyjechać na rowerach, że jesteśmy tutaj z naszymi produktami regionalnymi.
Jesteśmy takim kompaktowym województwem, gdzie bardzo wiele osób się po prostu zna, gdzie współpracujemy, gdzie mamy organizacje pozarządowe, mamy firmy, które po prostu nie są anonimowe jak dla nas.
Przez dwadzieścia lat przynależności do Unii Europejskiej województwo opolskie otrzymało około dwa i pół miliarda euro dofinansowania na inwestycje i rozwój.
W województwie opolskim wszystko jest kwitnące, to znaczy mamy naprawdę sporo za sobą inwestycji, to tych takich bardzo spektakularnych, tych drogich w infrastrukturę drogową na przykład, czy kolejową, bo choćby linia z Opola do Nysy nie byłaby pewnie wyremontowana nigdy, gdyby nie pieniądze właśnie z naszego regionalnego programu operacyjnego, czyli te pieniądze europejskie, które są zarządzane tutaj na naszym poziomie wojewódzkim.
Ale też szpitale czy turystykę. Przykładem jest chociażby wyremontowany pałac w Mosznej z programu Interreg, którym zachwycają się nie tylko Opolanie, ale także przyjeżdżający z różnych województw i krajów.
Dzisiaj na zamek przyjechaliśmy obejrzeć, tak, to fajnie zorganizowane. Tak naprawdę zaopatrzyliśmy się w jakiś taki poradnik, przewodnik, no i będziemy korzystać do końca.
Żeśmy przyjechali tutaj zwiedzać zamek, no a tu taka niespodzianka.
Jestem pacjentką ośrodka ActiveMed w Głuchołazach i właśnie tutaj dzisiaj jesteśmy, żeby pokazać, że również śmiało idziemy <laughs> przez tutaj ładnie z całą drużyną. I ja akurat nie poruszam się na co dzień na nogach własnych, więc dzisiaj jestem w egzoszkielecie.
Atrakcji dla dorosłych i dzieci z okazji Święta Województwa Opolskiego było bez liku. Występy, konkursy, warsztaty, pokazy, miejsca zabaw i bogata oferta gastronomiczna. Hanna Honisz, Kurier Opolski.